Dzień dobry Państwu, przed nami pierwszy odcinek KPW, czyli krótkiego podsumowania weekendu na naszych ligowych boiskach. Zapraszam. Weekend 8-9 październik przyniósł kolejne piłkarskie emocje. W klasie okręgowej 10. kolejka i 10. z rzędu zwycięstwo Błękitnych Ropczyce. Ekipa Rafała Rudnego pokonała 3-1 Czarnych Trześń. Wicelider z Czermina skromnie pokonuje na wyjeździe LKS Pustków. Chemik Pustków także minimalnie 1-0 pokonuje KS Smoczankę Mielec. Ostrovia Ostrowy Baranowskie chyba niespodziewanie bezbramkowo remisuje z rezerwami Wisłoki Dębica. Ważne zwycięstwo odnosi Kamieniarz Golemki, który pokonuje 6-2 Błękitnych Siedlankę. Radomyślanka Radomyśl Wielki, mimo że prowadziła już 2-0, ostatecznie remisuje 3-3 z Czarnowią Czarna. LKS Żyraków wysoko, bo aż 3-0 pokonuje w Chorzelowie Spartę. A nad Nilem ostre strzelanie, 11 goli. Sokół 2 Kolbuszowa Dolna pokonuje Piasta Wolicę Piaskową 7-4. W Dębickiej Serie A dziewiąta seria gier i zmiana na pozycji lidera. Po efektownym zwycięstwie Kaskady Ostrów Kamionka 10-1 z Płomieniem Zagorzyce. W tym meczu tym 6 bramek strzelił najlepszy strzelec Kaskady Michał Fornek. A dotychczasowy lider LKS Głowaczowa po bardzo ciekawym spotkaniu remisuje z KS Bystrzyca 1-1. Goście z Głowaczowej od 42 minuty grali w osłabieniu po czerwonej kartce, natomiast gospodarze nie wykorzystali rzutu karnego, a skrót do oglądnięcia na kanale Boiskowy Wihajster. W pozostałych spotkaniach także ciekawie. Brzostowianka Brzostek nie daje szans LKS-owi Stasiówka i wygrywa 4-1. Team Przecław po raz kolejny wygrywa, tym razem 3-1 z LKS-em Wiewiórka. LKS Stara Jastrząbka Róża pokonuje rezerwy Legionu Pilzno 3-1. LKS Łopuchowa natomiast po bardzo wyrównanym spotkaniu pokonuje Pogórze Wielopole Skrzyńskie 1-0, a Paszczyniak Paszczyna zdecydowanie przegrywa u siebie aż 0-4 z LKS-em Nagoszyn.
Podsumowanie B-klasy rozpoczniemy od grupy ropczycko-sędziszowskiej. Rezerwy Kaskady przegrywają 0-2 z Progresem Kawęczyn. Poza tym trzy zwycięstwa gospodarzy. Lider Lechia 2 Sędziszów wygrywa 2-1 ze Strażakiem Lubzina. Sokół Krzywa w bardzo ciekawym spotkaniu wygrywa z Interem Gnojnica 5-3, a Wiktoria Ocieka pewnie pokonuje Koronę Górę Ropczycką 3-0. W dębickiej grupie B-klasy przekonujące zwycięstwa w rozmiarach 7-2 odnoszą ekipy LZS-u Mała z Dąbem Żdżary i LKS Brzeźnica z Sokołem Dębica. Rezerwy Chemika Pustków przegrywają 0-2 z Basztą Zawada. W Korzeniowie ciekawe spotkanie, ekipa Dragonu przegrywa z LKS-em Zasów Mokre 3-4, a we meczu na szczycie Borowiec Straszęcin przegrywa z LKS-em Łęki Górne 1-3. Ekipa Macieja Szczeklika wskakuje tym samym na pozycję lidera. Z tego spotkania skrót także do oglądnięcia na kanale Boiskowy Wihajster. A teraz taka wstawka, dwie ładne bramki z tego meczu, trafienia Kamila Kota i Mateusza Kurdziela.
Podanie za obronę, szansa i mamy bramkę. Ależ ładny lobik. Szansa, bramka! Ależ indywidualna akcja
Na dziś kończymy. Dzięki za oglądanie i zapraszam na kolejne KPW. Do zobaczenia. Dzięki za oglądanie. Zapraszam ponownie.